Zielona Góra Muzyki na 96 FM.
Dzisiaj możemy powiedzieć, że cały czas dostarczają Niemcy do nas sprzęt ochrony osobistej, również urządzenia ratujące życie. Dzisiaj musimy podziękować naszym sąsiadom z Brandenburgii i z Saksonii. Otrzymaliśmy już 31 aparatów tlenowych, 8 kardiomonitorów, no setki i tysiące środków ochrony osobistej, pulsoksymetry, również środki do dezynfekcji. Każdy sprzęt jest potrzebny w takiej sytuacji. Tym bardziej jesteśmy wdzięczni, ponieważ jak widzimy, u naszych sąsiadów w Niemczech również pandemia rozwija się i też stan bezpieczeństwa wymaga od nich nadzwyczajnych środków.
To było bardzo duże wyzwanie, bo poza tym, co widać za moimi plecami, to też były potężne pojemniki z płynem dezynfekującym, tym chirurgicznym, potrzebnym do tego właśnie, żeby dbać o bezpieczeństwo pacjentów w jednostkach, lubuskich jednostkach zdrowia. Myśmy to wszystko musieli przywieźć jednego dnia. Trzeba było połączyć transporty takie specjalistyczne do przewozu tych płynów, bo to nie jest tak, że sobie to ładujemy na samochód i po prostu jedziemy, tylko trzeba spełnić określone parametry przewozu takich towarów. Plus jeszcze to, że jest to potężny magazyn pod Berlinem. Tam trzeba było pojechać, pracownicy Urzędu Marszałkowskiego pojechali, załadowaliśmy część rzeczy na busy, część właśnie na te tiry i później cały ten transport ruszył tutaj do województwa lubuskiego dla mieszkańców. Ten dar rządu Brandenburgii, te dary, które przyszły do nas z Saksonii, to wyraz naprawdę takiego wsparcia na granicy, bo tutaj nie ma podziału na Polskę i Niemcy. Tutaj jest po prostu wspólna granica i dobro mieszkańców tych rejonów transgranicznych.
Do szpitala uniwersyteckiego, do szpitali postawionych w stan gotowości przede wszystkim, ale również do naszych szpitali psychiatrycznych. Praktycznie wszędzie mamy do czynienia z zakażeniem, z COVID-em. Jest on niezbędny.
Oprócz środków ochrony osobistej, czyli m.in. rękawic jednorazowych i masek, otrzymaliśmy także 4 wysokiej klasy aparaty do wspomagania oddechowego. Zostały one przekazane do użytkowania m.in. na SOR oraz do szpitala tymczasowego.
Tutaj jest sprzęt do tego.
Zielona Góra Muzyki na 96 FM.